Program Szczecin Przyjazny Rodzinie jest elementem polityki społecznej realizowanej przez miasto. Głównym celem akcji jest stwarzanie warunków do korzystania z różnych form ulg i udogodnień, które wspierać będą rodzinę. Do tej pory wydanych zostało blisko trzy i pół tysiąca kart. Spośród wielu ulg niektóre cieszą się szczególnym zainteresowaniem.
Dużym zainteresowaniem cieszy się ulga przedszkolna. sto dwadzieścia cztery osoby skorzystały z tej ulgi na drugie dziecko, czyli z tej ulgi pięćdziesięcioprocentowej, sześć osób z siedemdziesięciopięcioprocentowej. I co ciekawe, bo tutaj niektórzy z uśmiechem komentowali samą treść uchwały, że dla czwartego dziecka jest stuprocentowa ulga. Okazuje się, że jest jedna rodzina, która z tego skorzystała.
Miasto oferuje wiele możliwości rozrywki dla dzieci. Baseny, muzeum, filharmonia, teatr, ale również zniżki w komunikacji miejskiej. Z programu może skorzystać każda rodzina. Warunek: posiadanie minimum dwójki dzieci.
Możliwość skorzystania z oferty programu nie jest uzależniona w żadnym stopniu od kryterium dochodowego, bo tutaj również takie pytania padały. Program jest skierowany do szczecińskich rodzin. Jego determinantem jest wyłącznie ilość posiadanych dzieci. Tutaj nie ma to związku w żadnym stopniu z, ze statusem materialnym danej rodziny.
Wszystkie potrzebne informacje można uzyskać ze strony internetowej. W związku z tym, że szczecinianie mieli wiele pytań, te najistotniejsze wraz z odpowiedziami zostały opublikowane na portalu. Do tej pory strona doczekała się blisko jedenastu tysięcy odsłon.
Mamy dosyć dużo wejść na stronę internetową programu Szczecin Przyjazny Rodzinie, ale widzimy, że program cały czas wymaga takiego wsparcia także promocyjnego i medialnego. Yy, Zwłaszcza jeżeli chodzi o to wykorzystanie jakby w innych formach, yy, nie tylko w, przy uldze komunikacyjnej, bo ta siłą rzeczy jest, cieszy się największym zainteresowaniem.
Osoby, które zainteresowane są skorzystaniem ze szczecińskiej karty rodzinnej, więcej informacji uzyskają na stronie internetowej w w w kropka przyjazny rodzinie kropka szczecin kropka p l.